Siemano mordy, ja jestem Fenku, witam was bardzo serdecznie w odcinku ze Skywarsów, których dawno nie było, no i chyba intro. Dobra, jeszcze nie jesteśmy sobie na ręce, bo tak stwierdziłem, że w sumie i tak nie będziemy długo czekali, tutaj na razie ktoś gra, w sumie to możemy sobie dać tutaj, żeby już nam czekała następna ręka. Ja tego nie ogarniam, o co tutaj chodzi, w ogóle jestem dosyć w to słaby, no ale wbiłem tako, żeby sobie w to pograć. No i ogólnie muszę mieć jakieś serie, żeby nie wrzucać Minecraft Survival i Minecraft Bedwarsy na zmianę. Po prostu muszę sobie wymyślić jakoś więcej serii, a dzisiaj nie mam tak jakby czasu na myślenie, bo dzisiaj jeszcze jeden odcinek muszę nagrać na jutro, na, na jutro. I, I właśnie będę musiał się śpieszyć, żeby to szybko ogarnąć. Ten odcinek też nie będzie najdłuższy, bo ja będę musiał go jeszcze dzisiaj wrzucić, więc w ten sam dzień, w który jakby go nagrywam, wy będziecie go oglądać. Więc muszę się pośpieszyć. Dobra, pójdziemy sobie chyba, myślę, szybko na środek, bo tam mi raczej nikt nie dojedzie. Pewnie zaraz będzie pisali, że jestem lamusem i nie umiem się tutaj budować, ale nie chcę mi się puszczać tego shifta, bo pewnie się skończy tak, że spadnę. Muszę jeszcze okminić, który miecz jest tutaj najlepszy. No i oczywiście jesteśmy sobie na najlepszym serwerze, czyli mineplay kropka p l. I ogólnie możecie zostawić suba, jeżeli jesteście nowi, dlatego że jeżeli będę miał tysiąc subów, to po prostu będę miał tutaj na serwerku youtubera. Hmm, chyba nie dostanę itemków, jak poleciał na dół. No ale trudno. O co tutaj chodzi z ziomeczkiem? Będzie śmiesznie, jak mnie jeszcze zrzuci. Nie, no nie ma szans, po prostu zeskoczę, co nie? No tak też myślałem. E, dobra, tam ucieka jeszcze jedna osoba, nie wiem, czy chcę na nią wybiegać. Ej, w ogóle mam chyba... O nie, dobra, tutaj mi po prostu podrzucało. Co tu się stało? O, itemów poleciało na dół. Wow, szkoda, że nie zebrałem żadnych. Dziwnie, bo ogólnie jak podbiegł do mnie, to pokazywało mi, że ma zero procent zdrowia. Tam kolejny leci. Ej, ciekawe, czy zdążę do niego dobiec, czy on już przeskoczy. Dobra, on przeskoczył. E, to jest jedna z przedostatnich osób na arence. Więc jeżeli się wbijemy mu na łeb, to tak teoretycznie wygrana jest nasza. Wow, miał miecz na podpalenie, ale całe szczęście nie udało mu się tak jakby nic nam zrobić. Więc idziemy sobie do góry, zaraz się resetują skrzynki, więc szybko możemy sobie potwierać. Tak w ogóle tutaj już ktoś był, bo widzę, że tam są skrzynki pootwierane. Mamy mieczyk, o kurde, na sharpness. Nie, najgorzej, zaszedł mi od tyłu, widziałem, że ktoś tutaj był, bo skrzynki były otworzone, no i widzimy się chyba na następnej arence. Dobra, więc jesteśmy sobie właśnie na kolejnej arence i ogólnie będziemy znowu szli na środek, bo tutaj nie ma nikogo, kto się dobrze bije. Jak grałem na Hypixel, to prawie każdy mnie niszczył na solo, a tutaj jest bardzo mało osób, które po prostu są w stanie wygrywać. Nie wiem, czy większość osób tutaj gra na telefonie, czy coś takiego. W ogóle muszę się nauczyć troszeczkę wolniej mówić, bo ja mam wrażenie, że przymulam, jak wolno mówię, ale to też właśnie nie od tego zależy, czy się przymula, jeżeli się wolno mówi, no ale ja po prostu jestem przyzwyczajony do tego, że strasznie szybko mówię, no i będę musiał się od tego odzwyczaić, no bo wtedy mówię niewyraźnie. Dobra, nie wiem, czy ten ziomeczek, co tam jest, będzie się budował do mnie, ale pewnie nie, więc idziemy sobie na środek, mam nadzieję, że spotkamy kogoś i go do... dociśniemy.
Ej, tutaj jest jakiś mini youtuber, Belfik. E, mini youtuberem jest się, jeżeli ma się więcej niż e, coś pomiędzy tysiąc a pięć tysięcy subów. E, tak mi przynajmniej wydaje. E, a kojarzę go skądś, nie mam pojęcia skąd. Mamy elytrę. Wcześniej jak latałem elytrą, skończyło się tak, że wylądowałem na wyspę i później spadłem z powrotem, więc e, troszeczkę śmiesznie. Myślę, że się wbudujemy tutaj kawałek i spróbujemy przelecieć tą elytrą e, właśnie tam do przeciwnika. Nie wiem, czy tam ktokolwiek jest, więc jak coś, to sobie po prostu pójdziemy w drugą stronę, albo polecimy sobie na środek, to też jest dobra myśl. Myśl, e, tylko że tutaj mamy skrzynki, więc spoko by było się tutaj wbić i po prostu e, pozbierać jakieś tamki. Nie wiem, czy tutaj jest więcej temów, więc polecimy sobie tak. Mm. Założyłem sobie tą elytrę, założyłem sobie ją. Więc wiecie, o co chodzi. Wylądujemy sobie tutaj właśnie. E, Szybko sobie zjemy marchewkę, żeby H P nam się zaczęło regenerować. Założymy sobie diamentową zbroję, bo mamy zamiast niej elytrę. E, dobra, mamy żelazny miecz, on nie jest wcale jakimś super mega dobrym mieczem, więc może zaraz lipa, jeżeli nie spotkamy jakiegoś diamentowego Sharpness trzy, to jest najlepsza rzecz, jaką chcemy. A, ziomek nie może we mnie trafić, a w niego też, najgorzej. On nie ucieka. No i to, to jest, jak się gra na jakimś serwerze, gdzie są jakieś przytyrane, przytyrane klasy. W ogóle nie wiem, kto mnie zabił. Jak to się stało, że przed chwilą tutaj nikogo nie było, a ktoś tam przed chwilą zeskoczył. O co tutaj chodzi? W ogóle tamten też beka, bo się gdzieś przeteleportował. No ale gramy sobie następną rundę, pewnie będziemy grali znowu z tym mini youtuberem. Ciekawe, czy jest jakimś fejmem, czy nie, ale pewnie jest takim fejmem jak ja, czyli wcale. Ale skądś kojarzę po prostu ten nick, nie mam pojęcia skąd. E, no i w sumie widzimy się już na następnej ręce, bo nie będę z wami czekał, aż się zacznie. Dobra, no i ty... Ile? Dobra, no jesteśmy sobie na kolejnej arence. Będziemy tutaj, wiadomo o co chodzi, zbierać sobie itemy, mamy mieczyk na Sharpness trzy, więc jest mega kozacko. I teraz, nie wiem, tutaj jeszcze gdzieś była jedna skrzynka i weźmiemy sobie diamentowe itemy, mamy super, e, znaczy w sensie diaksy, nie diamentowe itemy. I od razu lecimy sobie na środek, mam nadzieję, że teraz nikt mnie nie zrzuci, jak wcześniej, prawie przed chwilą sam spadłem. Dziwne jest to, troszeczkę mnie denerwuje zawsze, jak są klasy, bo ja po prostu lubię grać, jak jest wszystko porówno, w sensie, że każdy ma porówno, nikt nie może sobie itemów kupować, bo wtedy jest uczciwie i mam wrażenie, że jest fair. Teraz zrąbałem, bo po prostu sam spadłem i widzimy się w sumie na następnej arence. E, dobra, jesteśmy sobie właśnie na arence kolejnej. E, jak mam stąd wyjść? Nie ogarniam, najgorzej, przypał straszny. E, dobra, chyba po prostu jak sobie zejdziemy tutaj w dół, to powinny być gdzieś dookoła tego skrzynki, a jeżeli nie będzie, to będzie słabo. Dobra, mamy jedną skrzynkę i mamy elytrę, ale nie będziemy chyba tą elytrą do nikogo lecieć, bo tutaj jesteśmy za nisko. Musielibyśmy wbudować jakiś mostek do góry i to jest chyba ostatnia ręka w tym odcinku. Sorry, że ten odcinek jest taki krótki, ale to nie chodzi o to, że ja po prostu, nie wiem, nie mam czasu nagrywać czy coś. E, tylko ja po prostu ten odcinek muszę jeszcze dodać, a z moim internetem on się pewnie będzie wrzucał godzinę, jest szesnasta, jeszcze miniaturkę muszę zrobić i w ogóle takie tam rzeczy. Więc po prostu chciałbym się wyrobić i jeszcze dzisiaj jeden odcinek nagrać, nie mam pojęcia z czego. Chciałbym wrócić do nagrywania Terrarii i Robocrafta, ale mam wrażenie, że to może być ciężkie, w sensie, żeby, że to już będzie za dużo, że nie wiem, jeżeli nagrywam dwie gry, w sensie, że samego Minecrafta, tylko że Minecraft Bedwarsy i Minecraft Survival, to mam wrażenie, że tego jest za mało.
A jeżeli zag- zaczynam nagrywać troszeczkę więcej rzeczy, to mam wrażenie, że jest tego za dużo, więc śmiesznie trochę. Dobra, tam się biją ziomeczki, więc ja teraz przyjdę i po prostu dobiję. No i patrzcie, odleciał sobie po prostu. No bez sensu, nie wiem, denerwuje mnie strasznie, jak są takie klasy. No bo jaki to ma sens, jak przychodzę się bić ziomeczkiem, on odlatuje, a ja nie mogę go gonić, bo jestem jakimś biedakiem i nie mam takiej klasy. Wcześniej mi na przykład jakiś golem na hita dojechał. Nie wiem, w sumie czy wtedy przegrałem, czy wygrałem. No, ale też tak było, pewnie on ma jakieś zwiększone obrażenia, bo miałem praktycznie full H P i dojechał mnie na strzała. Rzadko. No to nieźle ma. <laughs> Ej, e, tutaj była taka pałka od Blaze'a, możliwe, że tym mógłbym latać, ale raczej nie. Dobra, to chyba zniknęło z mapy, więc już trudno, nic takiego nie było. E, zjedzmy sobie szybko jedzenie, żebyśmy zaraz dojazdu nie dostali. Co tutaj mamy? Speed dwójka na minutę trzydzieści. Okej, kozacko. Więc weźmy sobie właśnie tą speed dwójkę i hełm sobie załóżmy i możemy chyba iść się bić z tym ziomeczkiem. Nie no, dobra, tam nikogo nie ma. Zostaliśmy we trójkę, ja i jeszcze dwie osoby. Jedna na pewno była gdzieś tam, a jedna nie mam pojęcia gdzie, więc fajnie by było się przebiec i jej po prostu poszukać. Wydaje mi się, że ona może być jakąś klasę i się chować gdzieś na mnie, po prostu się czaić. Bo jak biegam tak dookoła, to nikogo nie widzę. Jest po prostu pusto. Tutaj była jedna osoba, ale też już nie wiem, gdzie ona poszła. Widzę, że ktoś tam strzela. Mm, dokładnie tam jest. Więc może jeżeli się wybuduje do góry, to mnie nie zrzuci, a jeżeli mnie zrzuci, to będzie frajerką, frajerem. E, więc weźmy sobie te nasze itemki i podbudujmy się po prostu do tego mostu tutaj. Okej, dobra, widzę, obydwie osoby są tutaj. Jedna jest tutaj na tej wyspie, a druga jest na tamtej. Więc możliwe, że one mają jakieś słabe itemy. Jeżeli tylko się tutaj wbijamy do nich, to one od razu będą miały deda. Więc nie wiem, czy powinienem tam iść, czy się tutaj na nie zaczaić. O nie, wpadłem do jakiejś dziury. Nie wiem, czy to była jakaś pułapka specjalnie zrobiona, czy coś, ale wpadłem do niej. I co ten ziomeczek tutaj kombinuje? Dobra, zrzuciłem tego i został jeszcze jeden i chyba to wygramy, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że idzie w naszą stronę, to wtedy będziemy mogli mieć lipę, bo nas po prostu zrzuci. Ale on raczej tam kampi na tej wyspie i raczej nie jest... E, Boże, mówię za dużo raczej. I raczej nie jest chętny do bicia się. Znowu powiedziałem to, no ale trudno. E, gdzie on był? On był tutaj na tej wyspie obok chyba. Z tego co pamiętam. Więc po prostu się tam wybudujemy i poszukamy stamtąd jakiegoś mostu gdzieś dalej. Już mi się skończyła potka na przyspieszenie. Nie wiem, czy on czasami tutaj nie przeszedł. Nie, dobra, nie ma połączenia z tą wyspą, więc tak teoretycznie on powinien tam być. Najgorzej jak nam walnie takiego Blaze, nie wiem, nie wiem czym gasty strzelają, no ale strzeli w nas tym i po prostu załapiemy deda. To będzie najgorsza rzecz, jaką możemy teraz, co, co się może nam stać po prostu. E, albo go po prostu tutaj nie znajdziemy. Czekajcie, czy jest stąd jakiś most dalej chyba? O, dobra, znalazłem tego ziomka, ale prawie spadłem przy okazji. On jest na środku już. Nie, chyba się skrzynki zaraz odnowią, więc nie musimy tam dotrzeć, zanim się skrzynki odnowią, bo jeżeli on zbierze tej temy, to będzie mega słabo dla nas i po prostu nas dojedzie. On chyba ma też latanie, bo nie wiem, jakby mógł tędy tutaj przeskoczyć tam. E, więc gdzie on jest? Teraz go szukamy. O nie, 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 skrzynki się zresetowały. Gdzie on może być teraz? Szukajmy skrzynek, które już są otworzone.
Mamy Ender Perłę, jak coś, żeby uciekać. Co tutaj takiego jest? Tutaj nie ma już nic ciekawego. Biegajmy sobie w kółko, pewnie go zaraz spotkamy, albo po prostu musimy go szukać, no bo my już mamy chyba prawie najlepszej temki. A spadł! W sensie, że złamał nogę, czyli chyba uderzył o ziemię i umarł. Dobra, kozacko, więc to by było na tyle, dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba, jesteście nowi na tym kanale, to pamiętajcie, żeby go zostawić, bo po prostu to mnie motywuje i takie tam, wiecie o co chodzi. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Siema!